Cię na kanale DevPython. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat związany ze sprawdzaniem, czy elementy w liście są ułożone rosnąco, czy są posortowane rosnąco, innymi słowy. No i pierwszy sposób, taki najbardziej oczywisty, jaki można wykorzystać, by osiągnąć ten cel, to jest korzystanie z funkcji sorted. Zobaczmy. Is ordered. Przekazuję tutaj values i wykorzystuję sorted. Sorted otrzymuje listę i następnie, jeśli przyrównam ten wynik sortowania z pierwotną listą, wtedy określone zostanie, czy, czy ta lista jest posortowana rosnąco. Ym, ogólnie, o ile ten sposób jest najczęściej wykorzystywany w, w, w sprawdzaniu, czy coś jest posortowane, o tyle e, użycie sorted jest tutaj troszeczkę e, przerostem formy nad treścią, ponieważ e, sorted więcej kosztuje, bo musi wszystkie elementy posortować, a dopiero później jest analiza, czy te elementy są posortowane. Dlatego tutaj dwie rzeczy się właśnie takie dzieją i z jednej z nich można byłoby zrezygnować, czyli z sortowania można zrezygnować. Jak to osiągnąć? Wystarczy sprawdzać element po elemencie, czy zachowana jest równość, ten porządek. Jeśli tak, no to wtedy kontynuujemy, jeśli nie, no to przerywamy i zwracamy wartość false. I tutaj przekazuję funkcję isOrdered dwa, przekazuję values i następnie chciałbym wykorzystać z modułu itertools, itertools funkcję pairwise. Funkcja ta pozwala mi ładnie przejść element po elemencie, to znaczy jeśli na przykład mam, a nawet może zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czyli ja tutaj przejdę A, B in pairwise i wyprintuję print A, B. Jeszcze tylko muszę przekazać values. Teraz spróbuję uruchomić isordered dwójkę i przekażę listę, która ma elementy pięć, dziesięć, piętnaście i spróbuję to uruchomić. Zobaczmy. Pairwise wykonał w, tym, w przypadku trzech liczb wykonał dwie pary, piątka z dziesiątką, a następnie porównywał dziesiątkę z piętnastką. W ten sposób możemy przeanalizować, gdy dostajemy dwie, dwie liczby, czy między nimi jest zachowany odpowiedni porządek. W naszym przypadku porządek ma być taki, że elementy są, mają, mają być poukładane rosnąco, więc jeśli jest inaczej, na przykład jeśli A jest większe niż B, to znaczy, że już nie jest rosnąco, bo A jest większe niż B, wtedy zwracamy wartość false. W przypadku, gdy wszystkie liczby zostaną sprawdzone i nie, nie będzie przypadku z return false, wtedy możemy zwrócić return, return true i w ten sposób y, możemy y, właśnie sprawdzić tą weryfikację. To jest o tyle lepsze, bo jeśli na przykład okaże się, że tutaj już mamy y, inne liczby, to nawet jeśli byłoby dalej sto tych liczb, one nie będą, nie będą analizowane, tylko od razu na tej pierwszej parze się zatrzyma ten kod i na niej, na, przy niej po prostu zostanie określony wynik jako false, więc to jest wydajniejsze, to jest lepsze i warto z tego korzystać. Zachęcam również do zapoznania się z moim blogiem, gdzie można znaleźć wiele ciekawych artykułów, a także z moją ofertą kursów dotyczących programowania w Pythonie.